Ja nie jestem kobietą.
Ja jestem zjawiska.
A? No to na serio. Fajne gazy tam są.
<laughs> To odpaliłem. Co to nie, plecak?
Czytasz?
Ja, Joe Freeman, pragnę pozostawić wszystkie moje osobiste rzeczy mojej siostrze Mai.
May.
Wierząc, że zrobi z nich dobry użytek. Zawsze mówiliśmy, że lepiej jest umrzeć młodo, niż nie żyć w ogóle. Wygląda na to, że dostaniemy, czego chcieliśmy. Wiem dość na temat technik przetrwania, aby zdawać sobie sprawę, że nie przeżyjemy już długo.
Johnny.
Johnny, o mój drogi.
Johnie.
Johnny, o mój drogi przyjacielu, sam nie wiem, lewonogę ma złamaną w trzech miejscach, podejrzewam też, że zgruchotałem sobie kość miedniczą.
Jono.
John poszedł, by poszukać
Drewna.
John poszedł, dziwne, poszukać drewna na ognisko. Kiedy wrócił, był bardzo podniecony. Nie wiedziałem, co go tak wzruszyło, ale nie zareagował. Poruszył, <laughs> sorry. Powinien był rozpoznać symptomy niedługo. Jego stan się pogorszył, rzucił się na mnie, gdy się odwrócił. Wcisnął mi twarz w śnieg i próbował udusić. Wciąż nie wiem, co takiego znalazł, co go tak rozwścieczyło. Na szczęście dla mnie grunt się osunął i obaj spadliśmy w dół. Wylądowałem na lodzie, jak najszybciej starałem się wspiąć na stały ląd. Miałem w żyłach pełno adrenaliny i nie czułem nawet bólu. Wiedziałem tylko, że nie chcę umierać w lodowatej wodzie. Gdy wpadasz do zamarzniętego jeziora, nie toniesz po prostu, ani nie zamarzasz się. Całe ciało drętwieje zimne. Każdy nerw krzyczy, żebyś płynął, ale ciało ci nie pozwala. Powoli zanurzasz się coraz niżej. Ostatni oddech wydałeś już, gdy wpadłeś do wody, ale jeszcze nie toniesz. Twoje ciało włącza się do kolei wszystkie organy, pozwala ci żyć, karmiąc się resztką sił, które ci zostały. Możesz przeżyć nawet godzinę, unosząc się na wodzie i umierając bardzo, bardzo powoli. Nieciekawa śmierć. Leżę teraz na... Co?
Nic, nic, czytaj dalej.
Leżę teraz na ziemi, a przemoknięty kombinezon zwolna <laughs> do niej przymarza. John, o jest na drugim brzegu. Johno? To jest imię czy co?
Jono.
Myślałem, że to jest początek zdania, te o, ale...
John Zero może. John Zero jest na drugim brzegu, martwię się o niego. Z tego co wiem, ma wybity bark, strzaskaną łopatkę, złamane nadgarstek.
A ty to kurna, ekspert medycyny to pisał.
Tak, z daleka patrzył na niego, a wszystko
Dana, patrzy, ma pani jaka, <laughs> tylko zobaczył.
<laughs> nie słyszę, co krzyczał. Chyba ciągle wróci do siebie, próbuje lód łomem. Nie wiem, jakim cudem znosi ten ból, ani skąd bierze tyle siły. Jednak musiało się z nim coś tak co złego. Na szczęście nie może przejść na drugą stronę. <laughs> Ale skojarzenie miałem na drugą stronę, rozumiesz? Lód załamał się pod jego ciężarem jedynym sposobem na to rozłożyć swój ciężar równo na dużej powierzchni. On jest zbyt rozgorączkowany, aby to zrobić. Mam we krwi sporo leków, mam też drugą fiolkę środków przeciwbólowych, które załatwi sprawę. To zawsze mówiłem, że wolałbym umrzeć w ekstremalnych warunkach niż upłynąć właśnie. Chyba jednak nie. Teraz myślę, że wolałbym spokojnie zasnąć niż wykrwawić się na myśl.
No dobra. Jak widzimy, dramatyczny testament.
Się nagadam w tym zagrajmy.
Aha, trochę środków. Stara fala i trochę środków przeciwbólowych. No dobra. Ja, mamy łom. Nie wiem jeszcze do czego, ale mamy. A więc jeziorko odpuszczamy, bo tutaj już chyba nic nie znajdziemy. Ej, a więc ta rękawiczka to mojego kumpla. Ciekawe tylko co z kumplem.
No, a to też jezioro, co
No tak, przecież nie zostawił tam, żeby sobie poczekało.
To jest ręka czy rękawiczka?
A, to tutaj jest takie pułapki na psy. Tutaj się im wrzuca mięcho i gazuje. Do gazu.
Spróbuj.
Nie, ja wolę moim psom Terminatorem walczyć. Cicho, bo was też potraktuje. <laughs>
Co mam skillofa potrafisz?
Jak sami sobie radzi, to z tobą jeszcze lepiej. Dobra. Tik, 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 tik.
Magazyn chemiku.
Sekcja B.
Section B.
Dobra. Magazyn chemikaliów.
Cokolwiek. Czemu słyszę gaz jakiś? Słyszałeś takie
No bo no, rura poszła. Ty, tutaj.
Jesiu.
Tutaj, tutaj. Wracaj tu.
Żyjesz? Raczej nie.
A co tu jest? Zwierzę. Dzikie, ale zwierzę.
No przestań, ja go tylko tak lekko szturchnąłem tym. Zaraz się obudzi.
Ta, lekko, z połowy siły.
No, zaraz się obudzi.
Chyba w niebie taki się.
Może być w końcu. Wszystkie psy idą do nieba, a więc teraz będzie miał szczęśliwe życie.
Chyba bajkę taką też się
Hmm?
To prawda.
Ach. Chodź tu. Ty mi tutaj nie no, klipuj, kurde. Azor. Ale nie mam pojęcia, na chuj mi tam to. Co to ma być?
Dzisiaj nie używa się nigdy.
Nie.
<laughs> Masz posprzątać to
Chciałem... No tak, zmiotę psa. Z powierzchni. No tak. Magazyn chemikaliów. Ciekawe, co tam będzie.
Chemikalia?
Prawdopodobnie Watsonie.
Ach, to jest domyślne. Ups, czuję. Czuję coś złego.
Dobra, nieważne co. Tak. Tak. Dalej, Filip, sprężaj się. To akurat oglądałem trochę Ragnaroka, więc wiem, co tutaj zrobić. Nie spoileruj jak coś, to tylko instynkt przetrwania.
Tak się każdy myśli, że tam
No, tylko trzeba to coś.
nie idzie za to?
No, dobra. Robak jak robak.
Tylko 100-metrowy. Czyśmy się zbliżali do końca gry?
Nie wiem dokładnie. Z tego co tam oglądałem Ragnaroka, tylko to pamiętałem, co trzeba zrobić. Bo to na serio było takie nie...
No już chyba jesteśmy niedaleko, bo jedynka jest chyba krótka.
Nie wiem. O, saving extra. No dobra.
I tak każdy się domyśla, co będzie na końcu.
Co niby?
A. O Jezu, to już końcówka.
Suszone mięso.
To już końcówka.
Tak? Fajnie. No to...
Totalna końcówka.
Zaraz będzie totalna <laughs> porażka. Zobaczmy.
Totalna porażka w podziemiach.
Tutaj nic nie ma. Trzeba dobrze przeszukać.
Ekstra flag. No dawaj te flagi.
Wiem, co będzie trzeba z tymi chórkami robić.
He?
Wiem, co trzeba będzie z tymi chórkami zrobić.
Z fiolkami.
Popatrz, daj na ekwipunek.
No.
Tak!
Tutaj?
No.
Mhm.
To już końcówka końcówek. <laughs> Teraz wiesz.
Aha, ekstra.
Może się mylę. Ale to jest końcówka końcówek. Może się mylę.
Buta.
Nieźle nam idzie.
Chcesz buta? Rozmiar 40, twój.
Ja mam 40, 10.
40, 40, 10, weź.
49.
Kurwa. Ale rozmatmy to.
No co?
No, ciągnij to. Dobra.
Tak, tak. Małą rączką chcesz ściągnąć.
No, ja większej mi nie da. Właśnie, Filip ma strasznie małą rączkę. Jakoś. Dobra. A, B.
Trzeba będzie to pomieszać.
Jeszcze C nie mamy. A.
Zapisz, ile możesz.
Wapń. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Aha, to trzeba będzie... Jak z chemii jesteś dobry, to będziesz wiedział, co zrobić.
Substancja chemiczna z symbolem A, symbolem D, symbolem A.
To jest jak na chemii.
Układ okresowy pierwiastków?
No.
Ekstra.
A nie. 7 pierwiastków to chyba nie ma z tym.
No to... Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Nie zapomnij. Bezsensownie aplikowana czyni fałszywą euforię. Co kurwa?
Euforia, czyli...
Ale <laughs> nie kapuję tego zdania, no dobra.
Nie, chyba nie masz jednej fiolki. Fiolki chyba nie masz jednej.
Oj, oj, chyba mam. Mhm. No dobra, zobaczmy. Jest jakaś mapka, oczywiście. Jezioro Utład.
Utatka.
Spalarnia. A, to Red jest w spalarni, bo coś tam mówił.
Czyli co?
Chwilkę. Zobacz. Dobra. Naprzód. Raz, dwa, raz, dwa. A, to po to był łom, ekstra. No dobra, siódemek.
Tak, udało mi się. Oczywiście Sonnar znowu gdzieś poszedł. Jak zwykle, no dobra.
Gdzie jesteś, mój rycerzu w lśniącej zbroi? Czy naprawdę udało ci się dotrzeć tak daleko? Nie mogę doczekać się uwięziony w swej jaskini. Być może bogowie zabawili się mym kosztem po raz kolejny, skazując mnie na jeszcze więcej lat pobytu w tym miejscu wiecznej nocy. Lecz teraz może przez me błędne rady spotkał cię koniec. Czy zabrała ci śmierć?
Jak mnie mam, trzeba tutaj iść.
Proszę, nie zostawiaj znowu nieszczęsnego samemu sobie, tak jak wszyscy pozostali.
No dobra, jakaś taka platformówka, jak mnie mam. No dobra, to tam. Grało się w Mario i tym podobne, a więc powinienem dać radę. Tutaj. Dobra. Tutaj raczej nic nie będzie, więc mogę zostawić trochę... O, apteczka. Yeah! Przeciwbólowe, super. Puste. O, dobra, sejwik. No dobra, co byśmy tutaj zrobili? A, to już wiem, trzeba jakąś bombę z tych chemikaliów zrobić. Tak, dobrze. Coś tutaj? O, ekstra, ląd, jak miło.